W wielu aspektach to jest trudniejsze, większe wyzwanie. Tak bym powiedziała, większe wyzwanie. Oczywiście fajnie, bo my już potrafiliśmy od razu ze sobą rozmawiać, tak? Więc to jest super, bo od razu masz flow, wiesz, że nie masz takiego niebezpieczeństwa, że z kimś się nie dogadasz.
Tak.
No wiemy, że się dogadamy, dogadujemy i super nam to przepływa. Jednocześnie to nie jest tak, że ja wchodzę na salę i to jest tylko moja relacja zawodowa. Robię robotę, dziękuję, do widzenia, do zobaczenia jutro.
Mhm.
Mm.
Tylko my potem też rozmawiamy, gdzieś tam się razem przemieszczamy i tak dalej.
Mm.
I teraz pytanie, gdzie się kończy rola trenerki, a gdzie jestem Agnieszką
Nie. Ja
No tak.
prywatnie, nie?
uwielbiam twoją minę, jak wchodzisz na salę, jesteś inna, jesteś tak pro, masz inne spojrzenie, masz inne oczy. To jest fantastyczne. Ja czuję, że ty jesteś trenerką i że ja jestem twoim uczniem i że to się dzieje, że ta relacja tutaj jest czysta, jakby dla mnie klarowna i oczywista. Nie ma tu wątpliwości.
No to jest też takie, a propos tych trudności i wyzwań, że my wiemy o jakichś tam swoich różnych wyzwaniach, o swoich różnych problemach takich życia codziennego i czasem sobie, wiesz, opowiadamy o tym i rozmawiamy na ten temat, tak się, wiesz, pocieszamy w tym, no bo dajemy sobie wsparcie.